Pani poseł, mam pytanie z tak zwanych spraw bieżących. Chciałem panią zapytać się o opinię na temat ogólnopolskiego strajku kobiet. Co pani myśli o tej inicjatywie?
Jeżeli mogę się do tej sytuacji odnieść, no to w moim przekonaniu jest to stricte sprawa e, polityczna tak naprawdę, ponieważ nie uważam, żeby prawa kobiet e, były w jakiś sposób e, zagrożone. E, Świadczy o tym chociażby fakt, iż w naszym rządzie e, piastują znaczące funkcje kobiety, czyli pani premier, pani minister e, polityki społecznej i rodziny, pani minister e, kancelarii
Edukacji również.
premiera edukacji, więc uważam, że, że tak naprawdę jest to tylko i wyłącznie sprawa polityczna wykreowana w celu przykrycia tak naprawdę naszych działań, działań Prawa i Sprawiedliwości, które są popierane przez społeczeństwo. Myślę, że tutaj środowiska zaangażowane w tego typu akcje to są również środowiska, które do tej pory wychodziły na ulicę, protestując przeciwko rządowi.
Czy przepisy aborcyjne powinny być zaostrzone według państwa, ponieważ no, to się jakby sprowadza do tego. Czy ten kompromis, który już od wielu lat funkcjonuje, powinien zostać zmieniony? Czy on się nie sprawdza?
Szanowni Państwo, ja bym chciała bardzo mocno podkreślić, że sprawa dotycząca właśnie teraz tych projektów ab- aborcyjnych nie jest, nie jest, nie wyszła z inicjatywy Prawa i Sprawiedliwości.
Może pan...
Były to projekty obywatelskie. W związku z tym jeden z tych projektów Stop Aborcji będzie procedowany w Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka. Więc pozwólmy na spokojną, merytoryczną dyskusję w tejże komisji, bez fleszy, bez wywoływania niepotrzebnych niepokojów. Prawa życia dzieci poczętych jest sprawą bardzo delikatną. W związku z tym uważam, że w tej sprawie powinny się toczyć merytoryczne, spokojne rozmowy, nie tak jak to próbuje przekazywać opozycja, tudzież środowiska, które w tej chwili wychodzą na ulicę.
Panie pośle, coś byśmy mogli, jakieś pana stanowisko w tej sprawie?
Już znaczy...
Czy te przepisy powinny być zaostrzone, czy one powinny być zmienione, czy ten kompromis źle funkcjonuje?
Szanowni, pa- Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, yy, w tej sprawie, jeszcze częściowo muszę powtórzyć to, co powiedziała pani poseł, bo zresztą to mówiłem wcześniej wielokrotnie. To są projekty obywatelskie. Ja zresztą mówiłem w imieniu klubu, później wyszedł przewodniczący klubu, mówił, że wprawdzie oczywiście będzie każdy głosował zgodnie z własnym sumieniem, natomiast y, intencją, i tak rzeczywiście kierownictwo klubu zalecało, aby było dalsze procedowanie obu projektów y, w komisji. W jakim kształcie one wyjdą z komisji, tym bardziej, że teraz pojawia się na gdzieś na horyzoncie również projekt senacki dotyczący wyłącznie eugeniki, nie wiemy. Natomiast Należy podkreślić jedno, że zapewne każdy będzie w tej sprawie głosował zgodnie z własnym sumieniem. Zapewne będą zgłoszone różnego rodzaju poprawki. Jeżeli nie będzie na przykład projektu senackiego, tylko byłby ten, byłyby różnego rodzaju poprawki, chociażby związane właśnie z karaniem kobiet, żeby jego nie było, czy też kwestiami związanymi z eugeniką. I będzie każdy z nas głosował nad, nad poszczególnymi poprawkami, za każdym razem rozważając to w własnym sercu i sumieniu, jaką decyzję chce podejmować.